Have you read the book? Have you watched the film? Have you subscribed to my channel? Have you been to Turkey? Have you worked in the company? Moi drodzy, dwudziesta część Zostań w domu i ucz się angielskiego z Kornelem, a zarazem jest to trzecia część naszej podróży z czasownikiem have, który, jak wiecie, w osiemnastej części o tym mówiłem, jest kluczowym czasownikiem, jeżeli chcecie wskoczyć na pewien językowy poziom. Na końcu to podsumuję, natomiast słuchajcie, dzisiaj w szkołach nas straszą, że czas present perfect to jest takie straszne, nie wiadomo, o co tam chodzi. Słuchajcie, to jest easy peasy lemon squeezy. It's easy peasy lemon squeezy. Without a shadow of a doubt. Bez cienia wątpliwości, tylko trzeba wiedzieć, jak tego się uczyć. Doskonale ci z Was, którzy oglądają mnie na bieżąco, lub ci z Was, którzy zaczną mnie oglądać i rozwijać się ze mną językowo, doskonale wiecie, że dla mnie bardzo ważnym jest uczenie się angielskiego zgodnie z zasadą you must swim with the sharks, czyli macie pływać z rekinami. Oznacza to, że macie mówić tak, jak mówią Anglicy. I przykładowo, jeżeli Anglik spotyka Anglika i pyta się, słyszałeś o tym? To totalnie naturalnym, totally natural, absol- absolutely natural. To jest totalnie naturalne dla tej osoby powiedzenie have you heard about it? Have you heard about it? Have you heard about it? Yes? I tu właśnie potrzebujemy e, tych trzecich form czasowników, tak? Tych takich, jak się uczymy w szkole, na przykład jeść to jest eat, czas przeszły ate, eaten. Często się musimy nauczyć, żeby napisać kartkówkę e, a, a, t, e, a, ten. <laughs> Później i co, pojedziemy do Anglii, powiemy I have e, a, ten e, the pizza? No nie. Anglik powie I've eaten the pizza. I've eaten, I've eaten. Tak samo tu, have you heard? Czasownik heard to jest trzecia forma od hear. Ale krok po kroku, żebyście zrozumieli, o co chodzi. Słuchajcie, jeżeli ja to lubię tłumaczyć moim językowym podopiecznym, gdzie trenujemy angielski face to face, online, mówię w ten sposób, że ten czas present perfect to jest tak jak e, doświadczenie. Experience, experience, doświadczenie. Więc jeżeli mówimy, na przykład pytamy się kogoś, czy przeczytałeś tę książkę, no to powiemy have you read the book? Czy obejrzałeś ten film? Have you watched the film? Czy słyszałeś o tym? Have you heard about it? Czy pracowałeś w tej firmie? Have you worked in the company? Słuchajcie, nie da się tego wytłumaczyć w, nie wiem, na kilkunastu minutach, na przestrzeni kilkunastu minut, w trakcie kilkunastu minut. To są takie podstawy. Jeżeli nie mówimy o czymś, co miało miejsce dokładnie, nie wiem, rok temu, dwa lata temu, bo wtedy używamy tego zwykłego czasu przeszłego, tak? Ale pytamy się kogoś, nie czy byłeś wczoraj, miesiąc temu, rok temu, na przykład, czy byłeś w Turcji?
Nie pytasz się, czy byłeś w Turcji w dwa tysiące dziesiątym, tylko ogólnie, czy byłeś w Turcji? To Anglik naturalnie powie have you been to Turkey? Można dodać jeszcze have you ever been to Turkey? Czy kiedykolwiek byłeś w Turcji? Czyli na dzisiejszym treningu językowym, w dwudziestej części Zostań w domu i ucz się angielskiego z Kornelem, chciałbym, żebyście zapamiętali o tym właśnie, właśnie doświadczeniu, experience. Jak mówimy o doświadczeniu życiowym. Jeżeli mówimy o C V na przykład, tak? Ktoś mówi po kolei, pracowałem w tej, w tej, w tej firmie, tak? To mówi I have worked in this company, I have worked in that company i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chce, chce ta osoba dokładnie powiedzieć, w którym roku, no to wówczas powiemy, e, po prostu I worked in the company in, I don't know, e, nineteen ninety-five, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. No to niektórzy, którzy słuchają, to pewnie jeszcze ich na świecie nie było. <laughs> Słuchajcie, i mówiłem w pierwszej części, że ten czasownik, mówię w pierwszej części, w tej osiemnastej czasownika have w pierwszej części, że musicie znać odmianę czasownika have. Ja mam I have, ty masz you have, ale ona ma she has. Żeby pójść dalej, żeby nie mówić jak placki, pancakes, tak? Yy, placki językowe, czyli zamiast powiedzieć a she has, mówimy she have. I teraz weźmy sobie mega podstawowy czasownik, bo zależy mi na tym, żeby wszyscy to zrozumieli. Zarówno dzieci, dorośli, zaawansowani, mniej zaawansowani, średnio zaawansowani. Bierzemy sobie na przykład czasownik, no po prostu jeść. Eat, eat. Trzy formy. Czas przeszły ate, trzecia forma eaten. Pytamy się kogoś, czy, e, nie wiem, czy jadłeś, e, nie wiem, spaghetti, cokolwiek, no to bez sensu, nie wiem, to się wymyślimy sobie, nie wiem, ośmiornicę, o, ośmiornicę, octopus, octopus, jest? Popatrzcie, pytanko brzmi, have you eaten octopus? Jeżeli byłoby o kobiecie albo o mężczyźnie he, she, to było has she eaten octopus? I teraz tak, zdanie twierdzące, jak ktoś odpowiada, to powie I have eaten. Struktura jest prosta. Osoba, I, czasownik have, I have. Jeżeli byłoby she, to by było she has, ale o tym już mówiłem, nie będę w kółko powtarzał tego. To co trzeba sobie usystematyzować. Jak ktoś jeszcze ma z Was problemy ze zrozumieniem tego I have, he has, no to spokojnie o tym mówiłem we wcześniejszych odcinkach. Czyli patrzcie, I have plus trzecia forma czasownika. I have eaten i tu wstawiamy tam jakieś, nie wiem, spaghetti, octopus, yy, cokolwiek. O, seafood, o, niech będzie owoce morza. Seafood. Yy, I have eaten seafood. Przeczenie? I haven't eaten seafood. I pytanko do kogoś? Have you eaten seafood? Na pytanko have you eaten seafood możemy odpowiedzieć yes, I have, no, I haven't. I pamiętajcie, experience, doświadczenie, oznacza to, że mówimy o naszym doświadczeniu. Na przykład, jeżeli mówimy, e, czy byłeś w Turcji? Ja mówię o Turcji, bo ja uwielbiam Turcję. I'm in love with Turkey, no, Turkish uh, sun, Turkish weather, Turkish people, yeah? Okay, so I just, I just, I just like, I just love the Turkish people, yes? So, czy byłeś w Turcji? Have you been to Turkey? Have you been to Turkey? Been to jest trzecia forma od be.
I zdanie twierdzące, znowu, na przykład my byliśmy w Turcji, we have been to Turkey, w skrócie we've been to Turkey, we've been to Turkey. Patrzcie, jaka jest różnica. We have been to Turkey, ale we've been to Turkey, we've been to Turkey. Nie byliśmy, we haven't been to Turkey. I znowu to pytanko powtórzę, have you been to Turkey? Yes, I have, no, I haven't. I tak się mówi z każdym czasownikiem. Ciekawym czasownikiem jest czasownik read, czytać. Trzecia forma to jest read. Tak samo się pisze, inaczej się mówi. Read, read, read. Nie uczcie mi się read, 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 bo to jest pisany angielski. Jak często piszecie po angielsku, jak jedziecie do Anglii na wakacje? No może jakąś tam listę, nie wiem, jak się będziecie, e, jak dojedziecie do, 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 do hotelu, trzeba będzie napisać jakieś tam dane, no to wtedy, a to jest jakiś, nie wiem, numer telefonu, e-mail, cokolwiek. Ale generalnie mówimy read, read, read. Więc jak pytamy się kogoś, przeczytałeś tę książkę, czytałeś tę książkę? Have you read the book? Have you read the book? No i znowu, I've read the book, I have read the book, I haven't read the book. I znowu pytanko, have you read the book? Yes, I have, no I haven't. No ja tak mógłbym gadać do jutra. Po prostu bierzecie sobie, nie wiem, słownik diki kropka p l, jakikolwiek czasownik i jedziecie. Nie wiem, pytamy się jakiegoś młodego człowieka, czy kiedykolwiek kierował samochodem, jechał samochodem, tak? Czyli mamy czasownik drive, czas przeszły drove, trzecia forma driven, driven, czyli tu nas obchodzi to driven. I żeby nie było w kółko I czy we, weźmy sobie na przykład kobietę. Czy ona kiedykolwiek prowadziła samochód? Has she ever driven a car? Has she driven a car? Has she driven a car? Yes, she has, no, she hasn't. Zdanie twierdzące? She has driven a car. W skrócie, she's driven a car. She's driven a car. Yes? Yy, ktoś się mnie zapyta, ale co tam jest she's? To jest she is czy she has? No właśnie, angielski to jest kontekst. Czyli jak ktoś wie, że mamy driven, trzecia forma czasownika, to automatycznie ta osoba wie, że tam jest she has driven a car. I Anglik najczęściej powie she's driven a car. Ok? Przeczenie? She hasn't driven a car. She hasn't driven a car. Yes? She has not driven a car. Ok? No i tak można gadać. No i taki chyba najbardziej podstawowy czasownik to jest czasownik yy, pracować. Work. Do C V wam się może przydać. Na przykład chcemy napisać pracowałem w tej firmie. I have worked in the company. I've worked in the company. Pytanko, have you worked in the company? Yes, I have, no, I haven't. I haven't worked in the company. We haven't worked in the company. They haven't worked in the company. Easy peasy lemon squeezy. Słuchajcie, reasumując, bo to tak jak wam mówię, część, ja te nagrywam filmiki w miarę krótkie, żebyście mieli tak, taki power, żebyście poczuli pewną rzecz. Natomiast jak na tej koszulce jest napisane wymagam, no to słuchajcie, bez consistency it's impossible to learn English without being consistent. Nie ma możliwości uczenia się angielskiego Bez bycia systematycznym. Ja wam daję e, wędkę, ale wy musicie złowić rybki. If you want to swim with the sharks. Jeżeli chcecie pływać z rekinami. O to mi właśnie chodziło, żebyście to czuli. Słuchajcie, reasumując, dzisiejszy i dwa ostatnie, czyli trzy odcinki Zostań w domu i ucz się angielskiego z Kornelem poświęciłem na taką mocną, na zbudowanie mocnej bazy czasownika have. W szybkim skrócie, ponieważ jak chcecie sobie zobaczcie osiemnastą część, dokładnie mówiłem, dziewiętnastą i dzisiejszą. W szybkim skrócie. Czasownik have używamy, jak mówimy o czymś, co mamy. Czyli na przykład mam samochód. I've got a car, I haven't got a car, albo have you got a car, yes? I tak samo będzie, że ona ma she's got a car, she hasn't got a car, albo she hasn't got any car, has she got any car, a car, ok? O tym mówiłem w części osiemnastej, kiedy mówiłem o tym, że mówimy dosłownie o czymś, co mamy. Mam dom, mam żonę, mam dzieci, mam samochód, mam jakieś, nie wiem, mm, rzeczy, nie wiem, tu mam jakiś watch, zegarek, cokolwiek. Drugą funkcją czasownika have jest, tak, są tak zwane czynności, activities. Na przykład y, ja będę biegać niedługo, teraz nagrywam, za chwilę mam trening językowy na, na, na Skype'ie i po tym treningu będę robił swój trening biegowy. To mogę powiedzieć I will have a run, I'll have a run, I'll have a run. Tak, przeczenie I won't have a run, yes? Y, will you have a run? Czyli na przykład have a walk, spacerować, have a swim, pływać, have a day off, mieć dzień wolny. Y, to wszystko wyszczególniłem w czasie przeszłym, przyszłym, teraźniejszym w dziewiętnastej części. Dzisiaj e, mamy tą trzecią część, czyli tak zwany czasownik have i present perfect. Strasznie to brzmi, ale to jest proste. Easy peasy lemon squeezy. Czyli wiecie już teraz, jakbym się was pytał, czy e, zasubskrybowaliście, tak się chyba mówi, mój kanał, to by było have you subscribed to my channel? No i mam nadzieję, że większość z was słuchających powie I've subscribed to Kornel's channel, czyli mam już subskrypcję, zasubskrybowałem, zasubskrybowałam. O to właśnie chodzi, bo to już jest zrobione. To jest wasz, to jest takie połączenie przeszłości z teraźniejszością. Ja to nazywam experience, bo uważam, że fajnie tak się to tłumaczy, doświadczenie. Jak nie, reasumując, podsumowując jeszcze raz, in conclusion, jak nie mówimy o konkretnym punkcie wczoraj, przedwczoraj, tylko o naszym bagażu życiowym, experience, wtedy używamy, między innymi wtedy używamy tego czasu. E, so, have you liked it? Polubiliście to? Popatrzcie, have you liked it? I hope so. Mam taką nadzieję. Jedziemy, bawimy się, rozwijamy się. See you guys, bye bye.